Otwarte! Poproszę pojedynczo. Pojedynczo. Pan wychodzi, a pan zostaje. Dziękuję.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy pan jest sprzedawcą?
Oczywiście, a dyskont menadżer uczę się.
To ja przyszedłem po zakupy.
Fantastycznie pan trafił, bo akurat mam.
To poproszę zakupy.
Tak. No i tu mnie pan zaskoczył. Eee, krótki kaszel. Eee, za ile?
A za pięćset?
Fantastycznie pan trafił, bo akurat mam. Eee, oho, jest i niezapowiedziany, umówiony nalot. <laughs> Miałeś być jutro, ej.
A co to jest?
To jest, proszę pana, froterka.
A jaka froterka?
Sierżant froterka to jest.
No a co on tutaj robi?
Węszy, proszę pana, węszy. Szuka koksu, miał u węgla, cokolwiek, co grzeje.
A co to jest?
Gdzie?
No tu na ziemi.
A to jest limololelum. Co?
Nie pytam o ale tylko o to. Patrz, to jest amelimium. To jest amelimowe, tego nie pomalujesz, kurwa, Krzysiek.
Limolelum! Chyba wiem, co kładłem, to jest limolelum.
Nie pomalujesz.
To nie.
Dzień dobry, sanepid.
O kurwa.
Co ty powiedziałeś?
Przepraszam.
Sanepid!
Sam nie pij, a nie mi wyjdzie.
Ło, ło, ło.
Sanepid, człowieku, sanepid, rozumiesz?
A to przepraszam, to się umyję.
Toż...
Ja pierdzielę, mam przerąbane normalnie sanepid, a ja nie mam fartucha.
Fartucha to pana naj, najmniejszy problem. Pro, proszę, proszę mi powiedzieć, co w sklepie spożywczym robi pies?
To nie pies, to suka. Znaczy przyjechała suką macieczkę i chowa się przed innymi psami.
Nuka, nuka.
Nie.
Nie nuka, tylko suka.
Tak.
Proszę w tym momencie odejść od stanowisk pracy i przygotować e, te książeczki.
A co to jest, biblioteka? Skąd ja panu wezmę książeczki?
To, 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 to mogą być flaszeczki.
A, flaszeczki to inna rozmowa, już pędzę.
Wszystko jedno. Gdzie? Gdzie pędzi?
Pędzę, pędzę w piwnicy.
Gdzie? A, okej.
Tylko cicho, bo suka jest taki pies na wódę. On mi nawet drożdże cycka.
Spokojnie, spokojnie, nie, niech pan pędzi, ja tutaj kontroluję sytuację. Tu będę patrzył, tu, tu się rozejrzę, tu.
Proszę się rozejrzeć, a ja zaraz zwracam. Wow. Albo nie.
Mm.
Wow, wow, wow.
Mm.
O, przechyły, przechyły, środek.
Mm.
E, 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 sabaka! Sabaka, chowaj ogon! Chowaj ogon, bo ci orzeł narobi na ptaka i będą jaja.
Czyż.
Mm.
Coś baśność?
Nie mam czasu.
Eee, czy jest to auto zaparkowane na rondzie?
E, Marka?
Eee, Volkswagen Volvo.
O.
A jaka rejestracja?
Biało-czarna debilu.
E, Marka?
Volkswagen Volvo.
No to mówię, że Marka, nie? Marek! Marek, musisz auto przestawić, bo się suka pieni. Marek, gdzie ty idziesz?
Panie Marek, do mnie proszę.
No, na chwilę po papiery byłem, nie będę jeździł bez papierów jak ciula.
Marek jest odpowiedzialny.
Co to auto, panie Marek, na rondzie tam stoi mi?
Bo na, jak na chwilę jak jechałem, nagle miałem postrzał.
K- ktoś do pana strzelał?
Nie, żem się postrzał.
Musiałem na chwilę do sklepu po ceratę, bo wilgoć podchodzi.
Słucham, słucham.
Nie chciałbym, żeby się wdarł grzyb. Także w tym momencie
Ej, co ty robisz? Co ty robisz? Nie.
<coughs> zwracam honor i bo jadę, jest fajna pogoda, to jadę, biorę żonę, dzieciaki, jedziemy na basen.
Dzień dobry panowie, bardzo przepraszam, że przerywam tą wielce tutaj jak gdyby troszeczkę, prawda, ożartą dysputę, ale jest pewnego rodzaju sprawa. Otóż brakuje mi dziewięćdziesiąt siedem złotych do piwka.
Ile?
Pomożecie?
Do roboty, gnoju!
Daję.
A nie dziewięćdziesiąt.
Ja o szóstej rano wstaję, żeby tak o ósmej wyglądać, a ty dziewięćdziesiąt, ty bydlaku, ty chamie!
Dobrze, pogoń, pogoń, chama. dziewięćdziesiąt siedem złotych. Jak ja bym miał dziewięćdziesiąt siedem złotych, se życie ułożył. W Lublinie, człowieku. A ty zakupy nie zapłaciłeś. Ty siedzę jak Elżbieta Jaworowicz. Ej, normalnie. Tam musi mieć banie dopiero, ja serio. Ja, dobra, ja cię znajdę, złodzieju. To jest sprawa dla reportera. Wow, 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 jak ona chodzi, ej. Ja się nie dziwię, że ona tyle pije. Ja, halo, policja, złodziej!
Co złodziej? Dawaj gnoja, dawaj!
Że, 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 że korki wam strzeliły. Strasznie ciemno tu macie, korki wam strzeliły.
Cicho!
Coś...
Wastą!
O, o,
Policja przejmuje ten teren!
a ten, a, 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 gdzie, a gdzie są moje tancerki?
Tańcz, głupia, tańcz, swoim życiem się baw!
Na, nabój panu spadł na podłogę.
Won stąd, żebyś gęba nie spadła! Ciulu! Myślisz, że mnie się... Nie ruszać się! Jesteście przeze mnie otoczeni? Co? Ha, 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 ha! Co? O, no co? Do ciebie mówię, e? Co, taka jesteś mądra? Myślisz, że tam siedzisz, to moje kule cię nie sięgną?
Cisza! Nie taka, no chodź tu, myślisz, że baby nie strzelę? No chodź tu, taka no, fifa rafa, wiesz to jestem? Jestem władza, patrz, a nieśmiertelny! No i co? Myślisz, że, że... Leżeć, kurwa! Dobra, nie, załatwię się na odległość. Bo mi się amunicja skończyła. Okej? Dzwonię na opały. Halo? zero siedem. Nie zgłoś się, kupcie mi zero siedem, ma! Policja! Brawo! Brawo! Artysta schodzi ze sceny! Ram, pa, ra, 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 głośniej! Ram, pa, ra, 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 ram, pa, ra. Gnoju, chodź to! Taki jesteś, fifa, ra, fa! No chodź to!
Coś ten Paweł ma dzisiaj much.
Co nie to zejście? Dobra, ile tam? Ilu was jest, kurwa? Ilu? Gówno prawda, jest?
Paweł, zostaw, to są zwykłe Haribo. Coś ten Paweł ma dzisiaj muchy w nosie.